Szanowni Państwo, wprawdzie do eurowyborów pozostało jeszcze ponad 2 lata, lecz my, jako światła i najbardziej postępowa siła w kraju, już zwieramy szyki i kompletujemy listy. Chcemy, by reprezentantami Polski w Europejskim Zgromadzeniu byli ludzie nowocześni, trendy i cool. Moja partia znana jest z najbardziej postępowych i proeuropejskich przekonań. Jako pierwsi wprowadziliśmy do skostniałego polskiego Sejmu ducha nowoczesności, jak choćby kobietę udającą mężczyznę oraz mężczyznę przebranego za kobietę. Te wielce nowatorskie i przepojone duchem unijnym kroki spotkały się z pełną akceptacją środowisk homoseksualnych, lewicowych oraz degenerackich, czyli mojego twardego elektoratu. Dziś pragnę przedstawić Państwu pierwszą moją kandydatkę do Europarlamentu, osobę nowoczesną i godną zaufania. Pani Franciszka Polar, zwana przez nas Franią, to osoba ze sporym doświadczeniem, czysta i ideowa. Posiada ponadto ważną cechę oraz atuty nawet większe niż Ania Grodzka i Robert Biedroń. Jest pierwszą osobą po zabiegu debiologizacji osobowościowej.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się teraz Franciszka Frania Polar. Kiedyś nazywałam się inaczej i byłam sprzedawczynią w sklepie z AGD. Już od lat wczesnej młodości nie myślałam o sobie jako zwykłym człowieku czy też kobiecie, a jak o pralce bębnowej. Kiedy inni rówieśnicy bawili się lalkami i samochodami, ja zakładałam na siebie kartonowe pudło z wyciętą dziurą na froncie i udawałam, że piorę. Kilka miesięcy temu wreszcie przeszłam operację i stałam się pełnowartościową pralką. Wreszcie jestem sobą. Teraz moim pragnieniem jest pomagać innym osobom i przedmiotom w osiągnięciu przez nich upragnionego stanu osobowościowego. Nie musimy być tacy, jacy się urodziliśmy. Każdy człowiek jest wolny i ma prawo być tym, kim lub czym chce być.
Frania Polar, nasza kandydatka do Europarlamentu. Bierzmy własne brudy we własnym bębnie.
Tak, właśnie takie postaci są solą wokół Polski, a solą ziemi palikotowej. Takich jest więcej, że wspomnę tylko Henia Szpilkę, który pragnie zostać korkociągiem, oraz aktualnie odbywającą pooperacyjną kwarantannę owcę Zulę, która już niebawem stanie się Krysią Baranek i dołączy do naszego ruchu. Głosuj na naszych kandydatów, by nowoczesność stała się normalnością.